No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała o pewnej osobie i z tego, co tutaj czuję, z tego, co tutaj widzę, kogo mam w polu, jest to mężczyzna. Zatem wszystkie osoby zainteresowane mogą nadstawić ucha, bo będę opowiadała o sytuacji, która dzieje się między tym człowiekiem a tobą, tak? Um, czyli jaka to się dzieje sytuacja? To to jest taka sytuacja pod tytułem ktoś się pojawia, ktoś znika, um, jest fajnie, ale za chwilę tego nie ma. Um, daje znaki, a potem nie, nie, nie dzieje się kontynuacja, tak? Więc ja dzisiaj przytoczę jakąś taką jedną historię, która do mnie tutaj przyszła. To jest ogólne, to jest kolektywne, więc to nie będzie pasowało do pewnie do każdej osoby, która tego będzie słuchała. Natomiast na pewno da się z tego wyciągnąć coś dobrego dla siebie w podobnej nawet sytuacji. Dlatego zapraszam wszystkich do wysłuchania tego, co będę teraz mówiła. Z czego to może wynikać, dlaczego tak jest, ale przede wszystkim, co ta osoba myśli o tobie, na temat ciebie. No i teraz tak, ty się tej osobie dobrze kojarzysz. Kojarzysz, kojarzy ciebie ta osoba dobrze. Generalnie, czyli tak, jak myśli ta osoba o tobie? Dobrze, nawet bardzo dobrze. Tak? I nawet takie bym powiedziała, że jest takie poczucie, ma takie poczucie, że jest dobrze razem. Dobrze jest wam razem. Przy tobie czuje się dobrze. Jest, mam takie, takie poczucie takie, że jest dobrze razem. O. Co ta osoba jeszcze myśli? Hmm, jakbyś trochę była ponad jego... No i teraz pytanie, czym? Ponad jego możliwościami może? Jego... Jego... Czym można być ponad? No ponad po prostu nie. Ponad. Ponad, tak powiem. Ale tak, co myśli, dajesz temu człowiekowi radość.
Mm, tak jakby Twoja obecność była dla tego mężczyzny przyjemna, taka przyjemna, że tego się nie zapomina. Czyli jak myśli wniosek, jaki jest wniosek, tak najkrócej ujmując? Mm, we wszelaki sposób atrakcyjna, tak? I emocjonalnie, i energetycznie, nie jako tylko um, znajomość, tudzież jakaś relacja, jakaś tam, tak? To, to tak powiem. E, niezależnie od tego, ile się znacie, jak się znacie, ale tak to widzę. Mm, dobra, no ale jakie uczucia tutaj są? Mm. Ostrożne. O, powiem tak, wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale to są i otwarte, i bardzo ciekawy jest, ale ostrożny. Przede wszystkim jest i otwarty, i ostrożny. Czyli teoretycznie jest na ciebie otwarty, ale jest jednocześnie ostrożny, czyli nie do końca otwarty, tak? No i jak wydaje mi się, że nie jest do końca otwarty, skoro jest bardzo taki ostrożny, bo jest bardzo ostrożny, tak? Albo ostrożnie działa, żeby na przykład, nie wiem, nie zrobić wtopy, nie zrobić złego, fałszywego ruchu, może się na przykład nie, nie wkopać, nie zrobić, no nie wiem, no nie wiem. Co jeszcze czuję? Mam takie wrażenie, że o, ten mężczyzna czuje, że między wami się albo może coś narodzić, albo może się odrodzić. W zależności na ile się znacie i ile, co, co jest między wami, to jest albo narodzić, albo odrodzić. Czyli że znowu się by mogło coś narodzić. O, to tak, tak to, tak to ja uważam. Ale nie jest do końca w tym momencie przekonany, że to to. Albo że to, nie wiem, ten moment. Albo że na pewno, tak? Tak jakby chciał poczekać i zobaczyć, co się z tego właśnie, jak to się potoczy, jak to się dalej rozwinie, albo jak to się wyklaruje, jak się wykluje, zanim się właśnie jakby zaangażuje bardziej albo ponownie znowu. Czyli pewnie mówię do części osób, które poznają się, które są na etapie początku jakiegoś, bo tutaj się uczucia rodzą. U niektórych po prostu zwyczajnie jest tak, że się uczucia rodzą i są na etapie takiego początku iskrzenia, nie do końca jeszcze zaangażowania, przed zaangażowaniem się takim, przed e, e, zobowiązaniami. A u niektórych może być tak, że na nowo się rodzą uczucia i znowu tak jakby jest ten etap, prawie etap tego początku do przejścia, no i wtedy podobnego zaangażowania się. Natomiast tu mężczyzna się przygląda i nie wyklucza niczego. To jest ważne. Przygląda się na ten moment, czyli no mówi mi to o człowieku po jakichś przejściach raczej, czy to z tobą, czy z kimś innym. Natomiast jest mocno ostrożny, oj, bardzo ostrożny, tak. No i teraz tak, jakie ma wobec ciebie plany, zamiary, um, <clears throat> jakieś ruchy, coś? E, To, czy się podobasz temu mężczyźnie, to tak. Atrakcy-, jako, jako atrakcyjną ciebie widzi, czuje, postrzega, tak. Ale ja mam wrażenie, że to jest taki człowiek, który już dostał po sercu, przynajmniej raz. Mówię, niezależnie czy od ciebie wcześniej kiedyś, czy coś między wami było, e, czy wcześniej, mm, bo ma, ja widzę taki jak taki duży mur, duży mur emocjonalny. Tak? Podoba się, ale jest mur. Z jakiegoś powodu jest mur. Tak? Więc mm, na razie w planach widzę to tak, że na razie nie planuję działania, ale też nie rezygnuję. Tak? Czyli na ten moment, w tej chwili konkretnej nie planuję jeszcze ruchu, ale też nie skreśla, nie skreśla tego ruchu, nie skreśla też ciebie. Tak jakby trzymał dystans, bo się boi, albo bo obawia się czegoś, kogoś, nie wiem. Albo na pewno to nie jest tak, że dlatego, że cię nie chce. Wiem, to dziwnie może zabrzmieć, to dlaczego on tego nie robi? A no jest jakiś powód, z jakiegoś powodu em, nie wcisnął em, gazu. Może stoi na pomarańczowym świetle. Po prostu. W życiu. W swoim życiu, po prostu. Może to nie jest jeszcze zielone światło w jego życiu. Nie czuje tego. Nie, sam nie jest w, te, w takiej energii. No i teraz tak, czy to jest ktoś, kto jest zajęty, więc czy jest w związku, czy zajęty, tak? I teraz tak, to może być osoba, która jeszcze jest z kimś związana, ale raczej myślę sobie, że związana emocjonalnie lub była niedawno, czyli to jest mężczyzna, który albo być, może być z kimś związany emocjonalnie jeszcze, albo jeszcze niedawno. I jakby tu jest jakby taki zapis, ja to widzę, jak tak, że jest coś jeszcze, tak? Może to też być tak, że jest ktoś z przeszłości, kto jeszcze na przykład siedzi mu w głowie, w portfelu, w kieszeni, w domu. Energetycznie nawet, ja nie mówię, że dosłownie, a może i dosłownie po prostu jeszcze z kimś ten człowiek coś dzieli, rozlicza się na przykład, tak? Nie wszystko ma zakończone, tak? Więc ja to, to, to jest coś takiego, e, takie, takie jakby to było schowane gdzieś w ukryciu, gdzieś takie jeszcze takie, albo takie bardzo opakowane, że niby nie ma. E, no. Może też być tak, że z kimś może ewentualnie się gdzieś tam spotyka, ale to tak już mówię, tak bardzo tak piszę może bardziej, ale I jakiś taki emocjonalny niedosyt z czymś niedokończonym. Tak, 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 takie coś tutaj widzę, więc może to po prostu chodzi o Ciebie, nie, nie wiem, o Was. Mm. Mm. Ty też nie masz chyba pewności, jaki do końca jest jego stan cywilny, albo nie masz pewności, czy on jest całkiem wolny, tak? Tak generalnie wolny. Wolny nie tylko mówię, chodzi o to, czy z kimś jest, czy z kimś się spotyka, tylko mam takie poczucie, że Ty czujesz, że coś jeszcze albo ma niedokończone, albo niezakończone. I coś takiego ja też tu widzę, tak? No, to tyle. Natomiast no, nie stoi nic na przeszkodzie, że może to skończyć i on gdzieś tam ma tego świadomość, tak? Um, dobra, czy podobasz mu się? Czy Ty mu się podobasz? Takie zadałam pytanie. Tak. Bardzo. Mhm. Pociągasz tego mężczyznę mocno. No, wizualnie, energetycznie, emocjonalnie, jakby tak, tak. Natomiast jak ten człowiek postrzega Ciebie duchowo? Hmm, jako kogoś, kto, no właśnie, albo zmienił jego świat, czyli od momentu, kiedy pojawiłaś się w życiu tego człowieka, albo od kiedy się znacie, albo kiedy ten człowiek na przykład pokazał Ci swoją obecność, siebie, no nie wiem, coś Was po prostu sprowadziło na te drogi, to albo jest tak, że postrzega Ciebie właśnie kogoś, kto zmienia jego świat i wywołuje coś w nim, albo jako kogoś, kto wywołał coś w nim. Tak? Poruszył, wywołał, jakbyś poruszyła, tak? Um, inaczej, jak mogę to powiedzieć, od strony duchowej, e, widzi Ciebie jako kogoś, kto, hmm, do którego jakby musiał, musi znaleźć odpowiednie klucze, e, bo to nie jest takie, e, jakby dotarcie nie jest takie dosyć e, łatwe, klarowne i też broni swojego serca. Czyli e, no, gdzieś zachęcasz tego człowieka do tego, żeby inną, innymi, inną drogą, innym sposobem dotarł do Ciebie, zmienił może schematy działania, strategię działania, nawyki, zmienił coś, co zna, co ma nawykowe na przykład, tak? No i teraz tak, dlaczego się pojawia i znika? Bo to, to jest kluczowe pytanie tego, tego dzisiejszego nagrania. No bo najprościej powiem tak, bo coś czuje, bo coś poczuł, ale chce być ostrożny.
Czyli jak ostrożny, jeszcze, no jeszcze, no nie jest do końca gotowy, no nie jest w pełni wolny. No pojawia się na pewno, bo Ciebie lubi. Lubi, przyciąga go Twoje właśnie światło, przyciąga go Twoja, Twój optymistyczny, taki, taki radosny, taki um, powab, taka, taka Twoja taka radość z życia, takie Twoje światło, taka Ty, tak? Więc to pojawia się, bo Cię lubi po prostu. Przede wszystkim lubi Cię, tak? Natomiast dlaczego znika? No bo nie wie. Nie wie. Może się po prostu obawiać, że jak się zaangażuje, to przepadnie. Znowu przepadnie. Przepadnie w Ciebie. Znowu jakby przepadnie. Więc jeżeli tego się obawia, no to, no to ma do wykonania pracę nad sobą. Bo nie powinniśmy jako ludzie przepadać za człowiekiem, który nam się pojawia i który nam się podoba. Nie powinniśmy tracić głowy. No. I czuję, że może, może to być ktoś taki, kto kiedyś już raz tak totalnie się zatracił, stracił głowę yy, i stracił nawet wszystko. I teraz na przykład obawia się, bo nie wie. No powinien zrobić jakiś krok, albo w lewo, albo w prawo, no ale no, ale na razie jest na etapie, że nie wie, jak działać i nie chce zrobić kroku w ciemno, po prostu. No tak, tak to widzę na ten moment, tak? No i teraz pytanie, czy on zostanie w Twoim życiu, czy zniknie. W moim zdaniem to jest ktoś, kto może zostać, na, nawet na stałe, ale ktoś, kto zostanie, jakby tutaj nie widzę tak jakby takiego zniknięcia, ale, ale, ale tak na stałe to raczej po jakimś przełomie, bo tutaj coś się musi przewartościować, zmienić i to jest, myślę sobie, że po Twojej stronie też w jakiś sposób, tak? No. I nie sądzę, żeby zniknął ten człowiek, raczej wróci, jeszcze wróci, ale może nie teraz, może nie zaraz, tak? Bo coś musi najpierw dojrzeć w nim, ale, ale generalnie nie zniknie, nie. I dlaczego teraz nie może się objawić? Dlaczego teraz, teraz to się nie może jakby dziać stabilnie? I dlaczego na przykład zniknął? No bo mi się tutaj pokazuje, bo chce mieć on pełną kontrolę nad sytuacją na ten moment. Też obawia się stracić twarz, obawia się stracić przewagę, obawia się stracić stabilność. No, jest to człowiek, który nie lubi niepewności i też chce wiedzieć, że ma grunt pod nogami. A i to jest ciekawe. No musi, musi, musiał sam ocenić, że e, nie ma go. A może przy tobie go traci?
No i ty go nie przekonasz, że jest inaczej, jeżeli tak czuje. To jest o nim. Ehm, dobra. Hmm. Czy wykona ruch w swoją stronę? Tak, może zacząć rozmowę. Tak, może tutaj się jakaś wy-, w-, em, wydarzyć rozmowa, ale tak spokojnie, rozsądnie, z dystansem. To może być istotny krok w tej waszej, w waszej mm, znajomości albo relacji. To nie będzie na pewno emocjonalny jakiś wybuch. To będzie taka bardzo rozważna decyzja. E, więc tak, jak najbardziej tutaj może dojść do rozmowy, tutaj do jakiegoś takiego, mm, jakiegoś ruchu z, z, z jego strony, z jego strony tak, tak. E, I teraz pytanie, czy do tego dojdzie? No to znowu powtarzam, tak, ale najpierw jako luźne coś, luźne spotkanie, zaczepka, coś zabawne, bardzo lekkie. Później to się może gdzieś pogłębić, ale najpierw w ogóle powinna się tutaj zbudować a taka bliskość bez presji. No. No i najbliższa przyszłość na razie, to co widzę, na razie jest y, cisza. E, I na razie jest odcina, odcinanie od emocji i widzę tutaj os-, jakby, y, tą sferę kobiecą, w sensie, jakby to powiedzieć, a, energię żeńską, znaczy ko, ko, sferę kobiecą, energię żeńską, e, kobiety, kobietę, e, która jest zmęczona tą sytuacją. Czyli mówię, może być teraz tak, że na ten moment jest cisza i ty jesteś zmęczona już tą sytuacją. Natomiast tu mam taką energię, która mówi: czekaj, spokojnie, spokojnie, nie działaj, emocje się tutaj przetoczą, po prostu to obserwuj, wystój, tyle. Tak? To nie będzie pasowało do każdego, natomiast w tej sytuacji na spokojnie nie działaj. Po prostu nie działaj, nie przyspieszaj. Tyle. Tak? Na to czekaj, to znaczy nie powiedziałam czekaj, żebyś czekała na ruch, na tę osobę czekała, po prostu czekała, to nie o tym. Bardziej jakby nie działaj. Nie, nie nakładaj tej presji, nie działaj. Na co tutaj jest w ogóle szansa? Czy jest na relację? No tak, jest na relację, ale generalnie tutaj mam po stronie męskiej, być może po twojej też, przestań, żebyś przestać się wahać, em, wahać. Po której stronie jest bardzo duże wahanie. No. Banie się podjąć decyzji, określić, no, wahanie jest. No.
Jeśli ty się nie zamkniesz całkiem, no to jest szansa na relację. Jeśli on się nie jak się on się przestanie wahać i ty się nie zamkniesz, to, to, to tak. Jeśli na przykład obydwoje zostaniecie w takim czymś, że nie wiem, co, co robię, nie wiem, nie robię, no to jest szansa, że to się po prostu może um, dalej nie przejść na wyższy poziom w tym, w czym jesteście. No, no więc tak, na razie daj temu człowiekowi przestrzeń, nie ciągnij na siłę, nie zniknie z twojego życia, ale też mówię, jakiegoś czasu potrzebuję, żeby dojrzeć do jakiegoś ruchu. Nie pokazuję tego, bo tutaj chcę mieć kontrolę. Więc żeby uniknąć dramatu, konfliktu, smutku, wiem, że to jest niełatwe, co powiem, ale z jednej strony po prostu nie wchodź w tryb czekającej i cierpiącej za miliony. Jakby nie czekającej. Zachowaj swoje wartości, wiesz, co jest dla ciebie dobre, nie proś o uwagę, nie próbuj też naprawiać sytuacji ze dwoje. Jeśli ty masz tutaj coś do zamknięcia i dlatego ta sytuacja daje ci też czas, to spróbuj zamknąć przeszłość. W sobie też, tak. Bo masz tutaj kartę też, która mówi mi o przeszłości. Zamykaniu przeszłości. W różny sposób tam może, można domykać i zamykać. Może chodzi o jakąś relację, może chodzi o jakieś jedno słowo od kogoś, może chodzi o przeproszenie, wybaczenie, może chodzi o uświadomienie sobie czegoś. No nie wiem. O zmianę stylu myśl, o zmianę myślenia na przykład, o czymś, o kimś, nie wiem, tak? I spróbuj skupić się w tym momencie, zwłaszcza jeżeli masz tą ciszę, to spróbuj zobaczyć, co ta cisza ci chce pokazać, co ci chce powiedzieć. Spróbuj się skupić na przykład w tym momencie na sobie, spróbuj być w swojej mocy bardziej i nie rób nic ponad to, co czujesz w zgodzie ze sobą. I zaufaj, że to się dzieje z jakiegoś powodu, dzieje się z jakiegoś powodu i zdaję sobie sprawę, że może być niełatwo, ale spróbuj znaleźć chociaż jedną rzecz w tej sytuacji dobrą, która ta sytuacja daje Ci przestrzeń, żebyś Ty dla siebie ją miała, żebyś Ty w tej przestrzeni coś dla siebie mogła zrobić, zobaczyć, dojrzeć, nauczyć się, cokolwiek. Spróbuj znaleźć, znaleźć chociaż jedną rzecz. No, to tyle ode mnie. Na ten moment tyle ode mnie, bo więcej nic, nic tutaj nie widzę. Na ten moment jest tak, tak?
Może to się zmienić, ale to w sytuacji, kiedy to Ty coś zaczniesz mocniej zmieniać w swoim życiu, tudzież ta, i pewnie też wtedy ta osoba, tak? Więc, więc na, natomiast na razie na ten, na dzień, nie mówi się na dzień dzisiejszy, ale dobra, stan na dzisiaj jest taki, tak? Taki. Więc pomyśl sobie um, na przykład, na co ten dodatkowy czas otrzymałaś. Do czego jest Ci ten czas dodatkowy potrzebny? Czy jest Ci potrzebny? Czy na coś masz zwrócić uwagę? Czy skierować gdzieś indziej tę uwagę? Hmm? Do czego Cię zaprasza ta sytuacja, ten czas? Dla, dla Ciebie, tak dla Ciebie. Czy coś odkładałaś? Siebie, kogoś, coś, nie wiem, cokolwiek. No. Buziaczki, pa pa.